Ja jestem wnuczką Władysława Czarneckiego. Mieszkam aktualnie we Francji. Przyjechałam na dzisiejsze wydarzenie razem z moją córką, czyli z prawnuczką i z jej partnerem. Mamy ogromną wdzięczność za to, że możemy uczestniczyć w tak ważnym spotkaniu. Spotkaniu, które daje nadzieję na to, że można wierzyć w sprawiedliwość i w to, że walka naszych bohaterów nie poszła na marne. Jestem dumna, że jestem wnuczką mojego dziadzia, który oddał życie za wolność ojczyzny i po prostu ta duma w moim sercu jest zawsze. Jeżeli chodzi o pamięć, czy była żywa, jak najbardziej. Ciągle pamiętam takie sytuacje jako dziecko, kiedy chodziłam z mamą na cmentarz i stawałyśmy pod krzyżem, takim wielkim krzyżem, na którym nie było w ogóle napisu. No i zastanawiałam się zawsze, co to jest za krzyż, i mama mi opowiadała, że pod tym krzyżem pali się znicze za ludzi, o których nie wiadomo, gdzie zostali pochowani. I tam właśnie palimy znicz za naszego dziadzia, bo osoby, które go aresztowały, obiecały mojej babci, że ślad po nim zaginie i że nigdy, nigdy nie postawi świeczki na grobie. Przepraszam, wzruszające to jest. No. A moja mamusia z kolei przechowywała gazetę, o której wspomniał profesor. Przechowywała gazetę z wyrokiem śmierci pod białą pościelą wyprasowaną, zawsze tam była schowana i dzięki temu przetrwała do dzisiaj. Jak mamusia umarła, ja pojechałam do niej do mieszkania, tą gazetę wzięłam, żeby nadal ją po prostu przechowywać i przekazywać potomnym, bo to do tamtej chwili była jedyna pamiątka, a teraz jeszcze ta wspaniała nota, która dołączy do tamtego dokumentu, który już nie będzie teraz samotny.